Where am I?
Where am I?
How did I get here?
How did I get here?
I can't remember. I must have blacked out.
No tak to jest, jak się pije.
I need to get out of here. I have the worst feeling that something is following me.
Klaustrofobia. No możliwe tak być. Może tak być. Find the real key, ten available and unlock the exit. Okej. A to jest dźwięk w ogóle z Minecrafta chodzenia. Cześć, z tej strony Żargon i dzisiaj sobie zagramy w Slenderman Shadow, co nie? I to jest już chyba piąty odcinek, tak mi się wydaje. I gramy sobie teraz mapę Klaustrofobię. To jest po prostu labirynt. Nie oszukujmy się, tutaj teraz będzie najstraszniejsza gra. Bo labiryntów nie lubię. Nienawidzę nawet. Nie lubię naprawdę, więc trzymajmy się prawej ściany. I potem będziemy normalnie chodzić. Gra się podgłośniła, co jest? To oni chyba chcą mnie na zawał zrobić. Musimy znaleźć jakieś klucze chyba. Nie wiem, trzymajmy się tej prawej ściany, co nie? Jak to mówiłem. Mm, I zobaczymy, gdzie skończymy. A coś czuję, że źle skończymy. Bo gdzieś tu jesteśmy. I co to nam daje? Nic. Znaczy bym się wrócił, zobaczyć, co tam jest. Przy tamtej ścieżce. Mm, no chłopie, żeś obudził się nie wiadomo gdzie nawet. No. I zaczyna się. Chłopie, gdzieś ty poszedł? Melanż taki, że musisz, że skończyłeś w jakimś labiryncie? No to będzie przesrany, ja już to wiem. Siema, youtuberzy. Powinienem ja tam być. Bo to nagrywam. Mm, idziemy dalej. Kurczę, blaszka, to nie będzie łatwe. Parę ranów zobaczymy i najwyżej nam się nie uda, no bo to jest bardzo trudne. Nie chce mi się wierzyć, że wszystkie klucze zbierzemy na odcinku. Ta mapa jest strasznie duża, widzicie? Ja pierdolę. Idźmy tutaj najpierw. Ja cię kręcę. Ojej, oj. To nie jest super labirynt. Staram sobie teraz w głowie tak poobliczać, z której strony my wyjdziemy. Ale im dłużej myślę, tym coraz gorzej będzie. Dobra, rozumiem, że ta droga prowadzi tam z powrotem, ta. Jop. Czy coś tutaj było? Jak nie, to pójdziemy z powrotem.
Mm. Tak, my się tutaj wrócimy. Czyli idziemy po prostu prosto tam. Idziemy dalej, prawej ściany się trzymamy i będziemy szukać więcej kluczy. Przejścia były po lewej, tam za nami są tak naprawdę teraz. Więc wiemy, w którą stronę uciekać w razie czego. Jak wybierzemy wszystkie klucze, jeżeli to się w ogóle da, powiedzie. Jak odpadniemy szybko, to zaczniemy jeszcze raz, a jak odpadniemy znowu, no to lipa. To znaczy, że nas Slender nie chce przepuścić. Trochę ten dźwięk z Minecrafta mnie irytuje. Mnie strasznie... Łeb mi wariuje. Dobra, teraz zrobiliśmy chyba już kółko, co nie? Z tego co rozumiem. Może tak być, że już teraz kółko zrobiliśmy. Albo zaraz zrobimy. Mm. Tak, kółeczko już zrobiliśmy. Możliwe. Chyba ta. To co, już idziemy środkiem? Tak, trzeba iść środkiem, bo nam tylko to zostało. Okej. Tylko czy my na środku coś znajdziemy? Tak chodząc. To jest ciekawe. Tu jest w ogóle otwarto nagle. Ja Slender? Gdzie jest Slender? Ja pierdolę. I ty mi mówisz, że ja tutaj mam znaleźć wszystkie klucze. Chyba was pojebało. Kurde. Mm. A, pod spacją mogę glowsticki rzucać, żebym się nie zgubił. To mi to da. Zwłaszcza, że teraz rzuciłem w takim gównianym miejscu. Ale on się ten dyszy. Okej, kluczyk? Nice. Ktoś się tu zaraz wkurzy. I to nieźle. Bo ja go dawno nie widziałem, on gdzieś tu jest. Na sto procent. On czeka na odpowiedni moment, żeby na mnie skoczyć i zjeść. Pożreć mnie. Kurde, idziemy dalej. A ta muzyka jest głośna, to mi uderza w ucho całkowicie. Ja pierdzielę, ta w ogóle hejluje. Czy ja gram w jakieś kurde grę zrobionego przez Naziola? Ostatnio byliśmy w tym mansion, co nie? W tym willi chyba i tam kurde, tam też były nazistowskie symbole. Coś mi tu nie pasuje. Kurde, co za dziady.
Mm. On gdzieś tu jest. On gdzieś tu jest. On mnie czuje. On czuje mój oddech. On gdzieś będzie zaraz za mną. Zaraz dostanę bong, gonga od niego. A już tracę psychę. Gdzie ja kurwa jestem w końcu? Już się pogubiłem, wiecie co? Ja po prostu idę przed siebie. Coś, coś widzę, coś nie widzę. I zobaczymy, czy mnie złapie, czy nie. A moje gardło już trochę nawet nie wyrabia. Tam chyba stał, mi się wydaje. Ja pierdzielę, przestraszyłem się po tego posągu. Ty, ale ja już się tak zgubiłem. Chyba to... Dobrze, ja nie mam klaustrofobii takiej w grach. W prawdziwym życiu mam. Ale tutaj tak strasznie mi oczy już bolą od patrzenia się na tą trawę. Jest zbyt zielono. Tak samo jak zielony tema- w temacie, zielony w otoczeniu. Kurwa, no gdzie tu może być jakiś ten... A, tu już byłem. Dobra, kółko zrobiłem, czyli... Jak mogę teraz iść? No co, no do przodu muszę iść. Jakby nie mam innego wyjścia. Tam jest przejście, które nie zadziała. Trzeba znaleźć klucze wszystkie tutaj, rozumiem. Mm. Wiecie co, trochę się cykam, bo gdzie ten Slender jest? Pewnie wy już go widzieliście, co nie? Strzelam, tak. Że już wam pewnie na rogu się pojawił, a ja nie widziałem. Im mniej wie, tym lepiej śpię też. To też jest dobre powiedzenie. Kurde, gdzie ja chodzę? Ja pierdzielę. Chyba wiecie co, tutaj to trzeba inaczej chyba podejść do tego. Tu chyba inaczej to działa. Hmm. Gdzie ten Slender? On, on zaraz przyjdzie. On zaraz... Witam, Slenderze. Dawno cię nie widziałem, powiem ci. Rozumiem, że to już będzie twoja częsty wizerunek. Że to już teraz będziemy się widzieć co chwila. O, widziałem cię, jak znikałeś. Dzień dobry, panie Slenderze. Oho, chyba mnie znalazł. I już mi chyba dupy nie zostawi. Będzie próbować mnie gonić. To jest ten glowstick, ale kurna, co mi daje ten glowstick, jak to...
Nie wiem totalnie, w którą stronę mam iść. Czy tam przez te drzwi można byłoby przejść? No nie, no bo cztery klucze. A i tak potrzeba dziesięć. Ty, a co jeżeli nie trzeba? Jeżeli... Ale nie, no to trzeba wszystkie zebrać chyba. Wszystkie to wszystkie tam było napisane. Wejdźmy tutaj, zobaczymy, co jest. Czy ja tutaj byłem? O, mogłem tutaj nie być na przykład. Ale mo też jest szansa, że mogłem. Kurwa, no nie mogę w to uwierzyć. Póki nie zbiorę więcej kluczy, to on chyba mnie do mnie nie będzie tak blisko podchodzić, mnie nie zabije. Dlatego trochę sobie przedłużam gameplay, można powiedzieć, ale nie mogę znaleźć klucza. Kurde, zaraz mi światło zgaśnie, ja na razie wyłączyłem. Ale mi krew przestaje dochodzić do nogi. Kurde. Zanim ja go znajdę... O, siema. Wiesz, gdzie jest klucz jakiś? O kurde, on jest szybki, trzeba stąd spieprzać. On, on jednak szybki jest. Hmm. Cholera. Może tutaj coś jest? Hmm, chyba nie. Wie, no ale dobrze, że zniknął. Teraz w ogóle się tego nie przestraszyłem. Ale on teraz się będzie bardzo blisko mnie pojawiać. I strzelam, że w niego wpadnę w pewnie. Czy mogę otworzyć te drzwi? Wrong key used? A, takie bata, takie baty. Czyli, że... Ty! Co to było? Widzieliście, co on zrobił? On się kurwa rozdwoił. Spieprzaj, rozdwoiłeś. Ty, no co to jest? On się jest... Co to było? On mnie porobił... Nie wiem, on się rozdwoił? Ja pierdzielę. Dobra, jeszcze raz. Spróbuję ostatni raz. Jak się nie uda, to lipa, co nie? Tego filmu. Ale nie wiem, jak to ogarnąć.
Where am I? How did I get here?
Któryś z tych kluczy, które biorę, to one otwierają jakieś drzwi pewnie, przez które można uciec chyba.
I can't remember. I must have blacked out.
Czekajcie, jeszcze raz, zobaczę, co ja muszę zrobić.
I need to get out of here.
Aha! Mam znaleźć dziesięć kluczy prawdziwy i jeden z nich jest prawdziwy. Czyli, że mogę uciec wcześniej.
A few moments later.
No, przy pierwszej lepszej okazji mnie teraz zabije. O kurwa, widzieliście? No, to była kwestia, zaczął, prawie w niego wpadłem. Też mi ekran dalej mrowi. Chyba cię pojebało.
Ty, on błyska? On się nawet nie pojawia tego błyska. Dzięki za kluczyk, mordo. Wiesz co, im więcej... To jest coś tak ciemno. Czemu? Kurwa. No! Co jest? Czemu mu się tak oczy przymykają tak dziwnie? What? Ja nie rozumiem tego. Dobra, skończymy na tym odcinek. Kurde, te Slendery są w sumie słabe. Slendy to byłoby lepsze, no ale muszę tą serię skończyć, jak już zacząłem. Więc, okej, więc to było na tyle. Żegnam się z wami i do zobaczenia do kolejnego odcinka ze Slendera. Może z jakiegoś innego też horroru, a może jeszcze w ogóle z jakiejś innej gry. Zostawcie suba, lajka, dzwona i co? Siema. Puh!